Tak bajka się zaczyna, była sobie treflików rodzina, piękna jak kwiat pomarańczy, treflinka, która tańczy. Treflik zawsze odważny, tatuś nie zawsze poważny. I mama, co wszystko rozumie, wujcio pomagać im umie. I choć przybył z dalekiej krainy, i choć lubi samotne godziny, zna sekret szczęśliwej rodziny. W bajce tej razem z nami dziś zamieszkać chciej. Chociaż raz będzie tęsknić za nią każde z was. W bajce tej choć raz wrócić do niej zechce każde z was.
Ale dzisiaj wieje. Jeszcze czekolada, no i...
Tatusiu, daj nam już ten przepis, poradzimy sobie.
Ustaliliśmy przecież, że sami upieczemy ciasto dla mamusi bez niczyjej pomocy.
No dobrze, to wszystko macie napisane. Trzymajcie się przepisu.
Ale mamusia będzie miała niespodziankę.
No, nie spodziewa się, że upieczecie jej ciasto na imieniny. I myślę, że bardzo się ucieszy. To co? Nie jestem już potrzebny. Tylko pamiętajcie, że nie macie dużo czasu.
Nie martw się. Mamy wszystko dokładnie zaplanowane.
Ale fajnie. Jeszcze nigdy nie robiłem ciasta. By zwiedzić stare miasto lub innych zwiedzić miasto, potrzebny dobry plan.
By upiec pyszne ciasto lub innych pysznych ciasto,
Potrzebny przepis nam. Gdy chcesz zaskoczyć mamę,
postępuj zgodnie z planem.
przepisu ciasto piecz. Gdy ruszyć masz nieznane, nie zginiesz nigdy z planem. Mieć plan to dobra rzecz. Mieć plan to dobra rzecz. Przepis ucieka.
Szybko! Musimy ją złapać!
I co teraz zrobimy?
Musimy ją znaleźć! Bez przepisu nie upieczemy ciasta. Oj.
Treflinko, jest tutaj, musisz pomóc.
Podsadzę cię!
Ciociu, ciociu, to nasza kartka.
Szkoda, że nie pilnujecie jej lepiej.
Wiatr ją porwał. Ciociu, możesz ją złapać?
Tam są bardzo ważne rzeczy.
Ważne rzeczy? A.
Ciociu, tam leci.
Jak odleci, to przepadnie.
Nie przepadnie! Już lecę.
Złap kartkę, musimy ją mieć.
Wydaje mi się, że poleciała w kierunku domu pana Robobota.
Panie Robobocie, nie widziałeś naszego przepisu?
Chyba nie. A jak on wygląda?
Był zapisany na kartce.
Na takiej zwykłej kartce.
Zaraz, zaraz.
Nie ma kartki.
Tam może być.
Rudolf, masz nasz przepis na ciasto.
Rudolf, zaczekaj! Rudolf! Potrzebny nam ten papierek. Zaczekaj!
Co teraz będzie z ciastem dla mamusi?
Nie wiem.
Może jakoś pomogę.
Nie, dziękujemy. To miała być niespodzianka od nas.
Nie smućcie się. Obiecuję, że mamusia wcale się nie zmartwi brakiem ciasta. Upieczecie je innym razem.
Kupiłem, bo gdzieś zniknęliście, a ciasto na imieniny musi przecież być.
O, jak dobrze! Bo nasz plan się nie udał.
To dla solenizantki. Nie byłam pewna, czy będziecie mieć coś słodkiego.
Pomyślałem, że jednak się przyda.
Przepraszam za spóźnienie, ale wpadłam jeszcze do cukierni, bo chciałam, żebyśmy zjedli w moje imieniny coś słodkie. <gasps> Nie wierzę.
Chyba dobrze, że my nie mamy ciasta. Wszystkiego najlepszego, mamusiu!
Wszystkiego najlepszego. <laughs>
Życie obywa się bez planu. Przepis nam dziś napisał los. Planując, dobrze się zastanów, czy strata planu to jest cios.
Gdy wszystkie plany wiatr porywa, zawsze zostaje ci plan B.
Mądrość to prosta i prawdziwa, niech czasem dzieje się jak chce. Mądrość to prosta i prawdziwa, niech czasem dzieje się jak chce.
Nie idziesz na imieniny?
Tak, bez prezentu? Poczekaj.
Szklanka mąki, pół kostki masła, czekolada.
Świeżutkie, niedawno zniosłam. Teraz możemy iść.